Nastąpi teraz uroczyste odsłonięcie pomnika chwały kawalerii i artylerii konnej. O dokonanie odsłonięcia pomnika proszę pana Mariusza Błaszczaka, wiceprezesa Rady Ministrów, ministra Obrony Narodowej, pana Piotra Glińskiego, wiceprezesa Rady Ministrów, ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, pana generała Rajmunda Andrzejczaka, szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, pana doktora Karola
Metalowy?
Z brązu.
Nawrockiego, prezesa Instytutu Pamięci Narodowej oraz
Tak. Bieruta przetopili podobno.
No, bardzo dobrze zrobili.
pana Tomasza Dudka, prezesa Stowarzyszenia Bitwy pod Komarówem.
Poważnie. Nie całego, ale kawałek. Także przydał się.
Przydał się.
No.
Dziwne, ale się
Kiedyś jak go postawili, to się pomylili, nie z tej strony miał płaszcz zapinany. To mówili, że z Unry dostał. Tam w Ameryce odwrotnie mają. Autentyk, poważnie. Ojciec był na otwarciu. Musiał być.
No. To były czasy.
No, niestety. Ale dzięki temu ciekawe rzeczy się dowiedział.
<laughs> Właśnie.
Kto wie, czy ten, co robił, specjalnie tego nie zrobił.
Tak mogło być.
Tak z czystej sympatii. Tak samo jak ten Dzierżyński, przecież jak go zdejmowali, to się rozsypał, bo to beton też taki. Podebrali trochę cementu. Więcej piasku było jak cementu.
Zatem trzeba było tam się ugościć.
No.
Tak.
No ja widziałem, jak w Lublinie szpital na Kraśniku budowali, to któraś beczka jechała na domki.
No. A autostrady jak robili, nie?
Fundament. Nie? Polak umie.
Nie było tyle
Trzeba sobie radzić w ciężkich czasach.
Dokładnie. No przecież Chińczyków żeśmy nauczyli.
układu.
Tak.
Chińczyki od nas się nauczyli tego.
A wy dwoje jesteście? Tylko wy dwoje? Robert, nie?
Dziękujemy delegacji. Proszę o zajęcie miejsca na trybunie honorowej.
Wy dwoje to możecie tylko balować.
No ale pomnik jest efektowny, tak, nie?
Ile kosztował?
Było.
Było.
Dorzucił się pan? Trzeba było się dorzucić.
No tam się co rok jestem tam.
To jak się pan nie dorzucił, to trzeba przemilczeć.
40 ton stali.
No przecież zrobić takie coś to nie jest proste.
Tak.
Ponad 4.
Ale kurczę, tyle miejsca tam jest pod tym i nie mogą nas puścić. W końcu to z naszych podatków.
No, nie z pana podatków na pewno.
No jak nie?
Sanitariusz daje.
No jak nie? No nie mogliby nas tam puścić? To puste jest?
Składał się pan na ten pomnik?
No, żeby pan wiedział. Niedużo, ale zawsze. A pan się złożył?
Oczywiście.
Ile pan dał?
500 zł.
Uuu, no to pan przebił mnie. To zwracam honor. A nie uważa pan, że moglibyśmy tam siąść?
Myślę, że teraz, kiedy tu stoją żołnierze i są te konie, to nie bardzo.
No może ma pan rację.
A co do polityków mam to samo zdanie, co pan.
No to... Może nie wszyscy, może niektórzy są porządni.
Może.
Zawsze można samemu spróbować.
Panie i panowie, nastąpi teraz poświęcenie pomnika. Uprzejmie proszę metropolitę lwowskiego, arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego, biskupa polowego Wojska Polskiego Wiesława Lechowicza oraz kapelana Komarowskiej Potrzeby księdza Błażeja Górskiego o poświęcenie pomnika.
No ważne, że nie pada. Reszty już można wytrzymać. Bo mogło padać przecież, nie?
W tamtym roku padało, nie tylko padało.
No właśnie, że Bozia nam pomogła.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wszystko cokolwiek stworzyłeś jest dobre i nie ma niczego, co byłoby złe samo w sobie, o ile przyjmujemy to z dziękczynieniem z Twojej ręki. Wszystko bowiem uświęca Twoje słowo i nasza modlitwa. Prosimy Cię, pobłogosław ten pomnik chwały kawalerii i artylerii konnej spraw, aby wszyscy, którzy przed nim się zatrzymają, doświadczyli głębokiej refleksji oraz wzrastali w wierze, w nadziei i w miłości względem Ciebie, drugiego człowieka, ale również względem naszej wspólnej Matki Ojczyzny, której na imię Polska. O to Cię prosimy przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego,
Przyjedź. Ja tych kiczków miałem.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na to miejsce i niech pozostanie na zawsze.
Ta babcia Ola ogląda telewizję?
Na pewno. Tylko nie wiem, czy jest transmisja.
Myślę, że jest. Jest niedziela.
Nie, to ogląda, ogląda.
Uprzejmie proszę o zajęcie miejsc. Szanowni Państwo, marszałek Sejmu pani Elżbieta Witek skierowała list okolicznościowy do uczestników dzisiejszej uroczystości. O odczytanie listu uprzejmie proszę pana posła.